Spadłem.
Oj.
O, nie zabiłem.
Dawaj, wyskakuj. Skakuj. Kurwa, dobra. O. A Bartosz gdzie jest?
Nie wiem, co to było.
Dawaj, skakuj. Mi się helikopter kończy. Dobra, Bartosz, wyskakuj, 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 wyskakuj tutaj do nas. To niech tam będzie. Zabiję się Robsona, Bartosz. <laughs> No właśnie, bo ktoś nie wskakiwał do helikoptera, kiedy mówiłem.
Tak.
No właśnie, widzisz?
Złapało się w śmigło i tak migał.
<laughs> Ja się tak zastanawiałem, czemu ten sam tekst nie jest...
W ostatniej chwili chciałem się na drugą
Myślę, że tak.